Cześć, to jest moja druga kolekcja moich telefonów. Już się tam trochę powiększyło. Nie ma Samsunga Pocketa 2, bo jak tam widać, może tam się ładuje. Pokażę wam. Samsung Pocket 2 się tu ładuje, ale za chwilę go przyniosę. Niech się trochę naładuje, ale chcę, żeby troszeczkę. Troszeczkę, ale się potem rozładuje. No dobra, mogę go odłączyć, ale się rozładuje potem, ale musi iść na sesję tej filmowej kolekcji telefonów. Tak, musi iść. Dobra, już go niosę. Możemy nagrywać dalej. O, no tak. I będę wam o tym mówił, że te telefony są takie świetne. O. Już dałem tu Samsunga Pocketa 2. Od ładowania go dałem. O. Już go tu dałem. Dobrze. Zacznijmy od pierwszego telefonu. Huawei 6. On jest rozładowany. To się wyświetla, to czerwone. <clears throat> LG Optimus L4. On działa, on jest pewnie rozładowany. I tu zalany ma ekran. <clears throat> Nowy telefon, to go wczoraj dostałem od pani Stasi, od tego pana Waldka. Następny telefon Novum MT196 nie działa. Nie wiem, co się z nim stało, chyba jest rozładowany. Samsung SGH D900. Czwarty telefon w kolekcji. Tutaj w drugiej kolekcji. W drugiej części. Samsung S, piąty telefon Samsung S5610 T-Mobile. Chociaż on działa. O. Szósty telefon to Nokia 6020. Mam dwie takie same. No, mam kilka takich samych telefonów. <clears throat> To jest czarna, tamta druga jest biała. A ta ma baterię, a tamta już nie ma. To jest szósty telefon. Siódmy telefon to Nokia 53 8 Slide. Kupiłem takie etui z Bentena, wygląda takie zabawkowe etui kupiłem. A ten telefon był w Orange, w ogóle nie ma wyświetlacza, bo mi się zniszczył. Ta Nokia była z roku 2005. Tu takie coś wyblakło, ale takie miała, takie tu. Wyblakło jej i narysowałem i napis Nokia.
Miała brand Orange, ale też się wyblakł. Brand Simlock Orange. Tu mamy Nokia C300 z Simlockiem T-Mobile, czy tam z brandem, ale fajne telefony tu mam w kolekcji. Ósmy telefon to Sony Ericsson z odtwarzaczem Walkman, nie wiem, jaki jest model. Telefon jest świetny i nie wiem, ile ma tych megapikseli. Kolejny dziewiąty telefon to Samsung Galaxy J5. Karta Duos. W tym miejscu jest J7, a tu jest J5. Ale za chwilę do J7 przejdziemy. Dziesiąty telefon no to Sony Ericsson Xperia X10i. On nie działa, bo jest uszkodzoną, ma matrycę. I tu nie ma klapki, no i tu karta SIM. Żeby włożyć kartę SIM jest uszkodzone. Ten telefon ma 8.1 megapikseli. Slot, ten co tu jest, to jest slot na kartę SIM jest uszkodzony. Nokia 5 6060i. To już była z aparatem. Ma taki różowy, ma taką fajną lampę błyskową, to się ona świeci tu. No, telefon nie działa, ale się tu takie świeci. Takie ładne to się świeci. Bo on nie ma baterii. Nokia 3410, ona jest rozładowana. Ale ją za chwilę, może później ją podładuję. Albo kiedy indziej. Samsung J5 znowu kolejny. Albo jakiś inny model, nie wiem, czy to Samsung J5, albo jakiś inny model, ale później do tego przejdę. Ten Samsung, ten biały tutaj, co go przed chwilą mówiłem o nim, ten 12 telefon w kolekcji, to on ma uszkodzoną matrycę, wyświetlacz. 13 telefon to Nokia Asha 100. Ona działa. Raczej nie działa, ale dostałem właśnie tą Nokię, bo mam gdzieś tutaj drugą na przykład, o. <clears throat> Mam dwa telefony. Ten jest tutaj, ten stoi. Tu jest ta druga Nokia. On pana Waldka dostałem, mówiłem o niej. Zostałem w stanie, że ona działała, bo sprawdzałem. A teraz mi się rozładowała. Kilka dni niedawno. Niedawno mi się rozładowała.
14. telefon, no to Nokia 6510. Tu się taki niebieski ekran się świecił. Bardzo fajne te telefony Nokia produkowali. No, Nokia nie postawiła na Androida, tylko na Symbiana, ale kilka telefonów zrobiła z Androidem. Nokia 300. Ona nie działa, bo jest... Nie wiem, co się stało. Aha. Ja już wiem. Z tą czerwoną Nokią nie ma karty SIM. Już wiecie? Już kumacie. Dobra. Następny telefon, no to telefon stacjonarny. Dzidex. Nie wiem, jaki to jest model. To bardzo taki telefon ten stacjonarny. Dobra. Następny telefon. Tutaj. Następny telefon to Samsung Galaxy Trend. On jest rozładowany. Następny telefon. To Huawei nowy telefon. Tego wczoraj od pana Tomka właśnie go dostałem. Potem i tu jest ten drugi od 7, też go od niego dostałem. Te dwa telefony. Ten i ten telefon. Raczej ten telefon. Dostałem go wczoraj od pana Tomka. A ten trzeci telefon, co już był, mówiłem o nim, no to też dostałem od pani Stasi, od tego pana Waldka. Już któryś telefon. Następny to jest Panasonic KX TGA 250 FX. Ten stacjonarny też telefon. Taki fajny. Już nikt nie ma tych telefonów stacjonarnych, ale może ktoś jeszcze ma, ale chociaż już nie wiem, czy jeszcze istnieją na tym świecie. Kolejny telefon, no to Samsung J5. Ja raczej, przepraszam, okłamałem was, J7. YouTuber kłamie na filmach. Wybaczcie, przepraszam was za okłamanie, ale zapomniałem coś. To Samsung J7 podobny do J5, właśnie do tego J5 jest podobny, ale bo tak obudowę zrobiono. Jest fajna ta obudowa. No, następny telefon to Sony Ericsson K50i. Tutaj nie ma SIM, ale ma SIM-lock starego plusa, ale powinien być 90 tam któregoś, albo nie jest 2000. A tu jest ta druga Nokia 100. Ona już ma baterię i połamaną kartę SIM z Playa.
I tam z boku ma takie białe porysowane, ale nie wiem. Samsung też J5, znowu kolejny. Kolejny Samsung J5. On działa, dostałem od pani księgowej go z Czech. I tego Huawei'a, co ma uszkodzoną. Klapkę ma uszkodzoną. Dobra, następny telefon, no to Samsung i zaraz do tego Huawei'a przejdziemy. Samsung GT C3530. Świetnie te telefony robili Samsungu. Ten telefon jest chyba z 2010 roku, z czwartego kwartału wszedł na rynek. Ten telefon. Dostałem go od pani Klaudii, nauczycielki angielskiego. Ja nie chodzę nie w szkole, bo ja mam inną panią w szkole, tylko taką, co ja do niej chodzę. To jest drugi telefon pani księgowej, jak o tym Samsungu mówiłem. To Huawei, nie wiem jaki to jest model, ale on jest fajny. Następny telefon to 28 telefon, to Nokia N8 z blokiem, z brandem Orange, bo tu jest logo Orange. Ten telefon ma 12 megapikseli, tak tu widać może, ale nie, będzie z braku. Ten telefon miał system operacyjny Android, można się zmieniać obudowę pamięci. Tak. Tutaj jest, jeszcze do tej Nokii wrócimy N8. 5 gigabajtów i 5 wolnej pamięci i można powiedzieć, że ten telefon jest taki fajny. Ekran tutaj z boku jest taki spalony, bo się bateria zapaliła, jest w środku. Tu jest LG Shine coś tam. On można tu, w tym telefonie był MP3, bo to jest taki nacisk, taki przycisk MP3. Ten telefon jest wbudowany muzyczny, takie te muzyczne, wbudowany muzyczne piosenki, bo tu ma MP3. Właśnie ten telefon ma wbudowany, bez problemu jest wbudowany system operacyjny Symbian w tym LG. Dobra, następny telefon to Nokia 11600. Miała system operacyjny Symbian. Miała 5 wolny, 5.8, 5, 8, 65 wolnej pamięci, 5 KB 63. Ten telefon miał 14 gigabajtów.
Tak powiedzmy, że to 16, ale miał wolniej, to miał 14. Chociaż to powiem wam, ten telefon jest z 2000, nie wiem którego roku, ale on jest fajny. Pewnie 2004 albo 2005, albo 2004. To jest druga Nokia 6020. Ta już nie ma baterii, jak przedtem mówiłem. Tak, ona nie ma baterii. Tak. Pokazać wam? Jak ktoś chce wiedzieć, co nie, żeby chcecie zobaczyć, czy nie ma baterii, no to muszę wam to pokazać. O. I w ogóle, popatrzcie, nie ma baterii Nokia 6020. Dobra. Następny telefon to znowu Nokia 6050. Ta już też ma baterię, ale sprawdzałem, one nie działają. Maxcom MN238. Ten telefon ma 3 GB, bo tam u góry jest model i napis. Ten telefon miał ileś tam wolnego miejsca, ten telefon. Ten telefon jest zbrandowany w Orange, ale jeśli logo Orange. Ten telefon jest zbrandowany w Orange, bo miał też kartę SIM. Tak. Samsung Pocket 2, nie wiem z jakiej on jest sieci komórkowej, ale jakby się wyświetla, to nie ma. Jakby to był z normalnego sklepu. Świetny ten telefon, ten telefon jest z roku 2014. Właśnie ten telefon jest taki mały, trochę taki mały telefonik. On ma takie fajne tło. Ten telefon jest taki mały, taki jak Young Duos, ale Young Duos jest trochę wielki, ale też mniejszy i wygląda jak S2 Young Duos. A Pocket 2 no to wygląda, jakby to był, nie wiem jak tutaj. Nie wiem z jakim modelem Samsunga go porównać, Samsunga Pocketa 2. Może z Samsungiem Pocketem zwykłym. A może jakimś nowym, no ale nie wiem, ale dobra. Kończymy film, pa pa. To są moje wszystkie telefony. Mam ich 30 już 5 tych telefonów. No to papa i czekam na nowe też telefony, bo ja już tam spyta kolegów, no i przyniosą.